Cześć, witajcie, tu Grzegorz Szybieniecki, razem ze mną Karol Wasiek. Cześć, Karol.
Cześć, witaj.
To Między Szatniami Special, tak sobie to nazwijmy, bo to jest odcinek poświęcony tylko i wyłącznie zmianom w Anwilu Włocławek, a konkretnie jednej dużej zmianie, zmianie na stanowisku trenera. Mamy już ogłoszenie, że Ronen Ginzburg zastąpi Grzegorza Kożana, choć Grzegorz Kożan dokończy prowadzenie zespołu jeszcze w dwóch spotkaniach. Mówiło się o tym nazwisku, sami mówiliśmy o tym nazwisku w poprzednich naszych odcinkach, natomiast no, dużo kontrowersji i wokół ostatniego meczu Anwilu Włocławek i w ogóle wokół rozwiązania tej sprawy teraz z rozwiązaniem kontraktu, czy z odsunięciem od prowadzenia Grzegorza Kożana i zatrudnieniem Ronena Ginzburga, więc zacznę od tego, Karol, jak w ogóle Ci się podoba ten nowy trener Anwilu Włocławek? Czy twoim zdaniem to jest wybór na miarę tego, co Anwil obecnie potrzebuje?
Nie znam osobiście trenera Ginzburga, no ale wiemy, że tą kartę, to swoje C V, no ma bardzo mocne, tak?
Mhm.
Pamiętamy go, myślę, z sukcesów na czeskiej ziemi, tak? Z zespołem Nymburka.
Tak.
Pięciokrotnie był mistrzem Czech jako...
Chociaż to nie jest wyzwanie.
No tak, ale jakby wie, jak wygrywać tytuły, można powiedzieć. No i też ta reprezentacja Czech. Myślę, że to był bardzo intrygujący projekt, który naprawdę zaszedł bardzo wysoko, no bo zaszedł tak naprawdę najwyżej na tyle, ile mógł, czyli Igrzyska Olimpijskie. To myślę, że jest naprawdę olbrzymi sukces tego trenera i tej reprezentacji.
Tak jest.
Należy powiedzieć o tym, że Ronen Ginzburg w momencie, gdy była ta tworzona lista kandydatów na stanowisko pierwszego trenera po Grzegorze, Grzegorzu Kożanie, był numer jeden Ronen Ginzburg. I, i od samego początku Anwil Włocławek celował w tego trenera. Te negocjacje były naprawdę wieloetapowe, długo trwały, bo w momencie, gdy nagrywaliśmy Między Szatniami tydzień temu, to ja już wtedy wiem, że był taki pomysł, żeby Ronen Ginzburg był trenerem, były, trwały te rozmowy, były te rozmowy zaawansowane, ale padł wtedy taki pomysł, że już Grzegorz Kożan nie będzie prowadził drużyny, a miał ją prowadzić Marcin Woźniak.
Mhm. Tak.
I tutaj jest dla mnie bardzo ciekawe, bo powiem szczerze, że też oglądałem wczorajszy program Adama Romańskiego z, z, u Michała Fałkowskiego i powiem szczerze, też zgadzam się w pełni, że chyba pierwszy raz w historii mam taką, taką sytuację, ja nie pamiętam, może mam e, złą pamięć, ale żeby trener, który de facto został zwolniony, nie zostaje zwolniony, bo i tak prowadzi jeszcze dwa mecze. No trochę sytuacja ta, niespotykana, zaskakująca.
Mhm.
I też będę chciał to, bo generalnie wiem, że do ciebie też nawiązał kontakt prezes Łukasz Pszczółkowski. Jesteśmy w kontakcie i, i jakby wysłałem pytania do prezesa Łukasza Pszczółkowskiego, takie, takie powiedzmy konkretne zagadnienia, może w ten sposób i, i oczekuję też odpowiedzi, no bo dużo tych pytań wokół Anwilu, prawda, narosło, nie tylko w kwestii sportowej.
Tak, no ta sytuacja będzie się gdzieś tam rozwijać. Rzeczywiście prezes pozostaje do, do dyspozycji i myślę, że tutaj coś powstanie z tego, z tego sondowania, co się dzieje w klubie i jak ten cały proces przebiegał.
Mhm.
To jeszcze nie jest zakończone tak naprawdę, bo zdaje się, że ta, ta praca z trenerem, czy, czy w ogóle jakieś decyzje, jakie będą do podjęcia, to wszystko jeszcze przed Anwilem, bo chociażby trzeba zadecydować, co właśnie z Grzegorzem Kożanem, co jest napisane w oficjalnym komunikacie. Trzeba zadecydować też, co z zawodnikami. No i tutaj Ronen Ginzburg musi szybko się orientować w sytuacji, bo no wydaje się, że, że to nie jest jedyna zmiana, którą czeka Anwil Włocławek, tak prawdę mówiąc. Karol, a ty w ogóle jakby rzeczywiście byłeś nastawiony, że, że to jest coś, co Anwil musi zrobić teraz, czyli zmienić trenera przy bilansie sześć cztery. Nawiązałeś do Adama Romańskiego, który był no właśnie w telewizji klubowej Anwilu Włocławek i który mówił, że jest zdziwiony, że przy bilansie sześć cztery <clears throat> Grzegorz Kożan zostaje zwolniony. Oglądałem także magazyn koszykarski na Polsacie. Tam wszyscy goście dość zgodnie mówili, że gdyby to był obcokrajowiec, to zwolniony by nie był.
Czy jestem zaskoczony? Nie, nie jestem zaskoczony, bo myślę, że to, co się działo na ostatnim meczu, po meczu także ze Stalą, narosło dużo takich, tej takiej negatywnej energii było wokół Anwilu Włocławek, też dużo negatywnej energii wokół trenera Kożana.
Mhm.
Byłem zaskoczony też tym, że jednak włocławianie jako ludzie nie dali takiego jednak kredytu zaufania ze strony do trenera Grzegorza Kożana. To mnie bardzo zaskoczyło, wiesz, że myślałem, że jednak ten kredyt zaufania będzie większy, że trener będzie mógł sobie pozwolić na przykład na jakieś, e, powiedzmy w cudzysłowie, porażkę, jakby e, jakieś tam, wiesz, niepowodzenie, może to lepsze słowo.
Mhm.
Wydaje mi się, że jednak tego kredytu nie było za dużo i, i, i też wiem, że też miałeś okazję porozmawiać z trenerem Kożanem i on też jakby to deklaruje, że no spodziewał się jednak większego kredytu zaufania u, u ludzi z, z Włocławka, no bo przecież to włocławianin, który od lat pracuje w tym klubie, sporo życia poświęcił temu klubowi, to też warto o tym powiedzieć.
Mhm.
Pamiętasz, jak rozmawialiśmy w wakacje? Ja nie byłem fanem tego wyboru, bo uważam, że Grzegorz Kożan to jest trener na pewno, który ma wiedzę, ma też spore doświadczenie jako asystent, sporo widział, ale moim zdaniem jednak troszeczkę rzucił się na zbyt głęboką wodę. To jednak Anwil Włocławek to jest olbrzymia presja i to, ta sytuacja to pokazała.
Mhm.
Że jednak, że jednak każdy mecz, każde spotkanie, każda konferencja i tak dalej, i tak dalej jest komentowana, szeroko oceniana i to jest po prostu trudne. Wydaje mi się, że gdyby zaczął jednak jako head coach w klubie o mniejszej presji, na przykład ten wspomniany już wcześniej w wakacje M K S, G T K, myślę, że to dla niego po prostu jako człowieka byłoby też e, łatwiejsze przejście z asystenta na pierwszego e, trenera.
Zgadzam się, zgadzam się, chociaż z drugiej strony yy, byłoby to łatwiejsze. Natomiast z drugiej strony, jeśli masz asystenta przez trzynaście czternaście lat w klubie, który przychodzi do ciebie latem i nie wiem, czy może inaczej, nawet nie przychodzi, ale deklaruje, że jest gotowy do tego, żeby objąć stanowisko head coacha, że no widać, że, że pali się do tej roboty i jeżeli nie dasz mu tego stanowiska head coacha, to go trochę stracisz, a miałeś lojalnego pracownika, gościa, który poświęcił się dla te, tego klubu. Więc ja się trochę nie dziwiłem, że był brany na poważnie Grzegorz Kożan przez prezesa Łukasza Pszczółkowskiego i, no i gdzieś po prostu został obdarzony tym zaufaniem i wiarą, że mu się uda. Ja też wierzyłem, też miałem dużo sympatii do Grzegorza Kożana i dalej mam i trochę mu nawet współczuję czytania wielu rzeczy, które się o nim wypisuje. Natomiast no, no nie udało się, rzeczywiście. Przede wszystkim myślę, że poległ na stylu i poległ trochę na komunikacji, a klub mu w tym wszystkim nie pomógł. Tak uważam, bo tutaj zgadzam się z Adamem Romańskim, że nie było takiej wypowiedzi właściwie, nie wiem, czy z miasta, czy od sponsorów, czy od prezesa klubu, że my stawiamy teraz na Grzegorza Kożana, pal licho będziemy przegrywać, ale to jest nasz człowiek i my za dwa lata zdobędziemy Mistrzostwo Polski z tym gościem na kierownicy.
Mhm. No nie było.
To może by coś zmieniło, może by trochę pokazało, że klub za nim stoi, a tak to było takie, no wrzucamy i zobaczymy, co się wydarzy, a jak tu będą pomruki, to może go zwolnimy i uciekniemy i będzie wszystko cacy, nie?
Pamię- Pamiętasz, była taka sytuacja w wakacje, że była konferencja prezesa Łukasza Pszczółkowskiego, to było praktycznie na dzień czy dwa przed ogłoszeniem trenera.
Tak.
Wydaje mi się, że ten timing po prostu był zły, no bo in, inny wydźwięk jest w momencie, gdy Łukasz Pszczółkowski wychodzi na konferencję i mówi: naszym trenerem będzie Grzegorz Kożan, stawiamy na niego A, B, C, D, E, dlaczego, tak?
Tak, jedyna rzecz, którą napisał prezydent miasta Krzysztof Kukucki, <laughs> było w odpowiedzi na mojego tweeta, że gdzie ja napisałem, że jestem ciekawy tego eksperymentu z Grzegorzem Kożanem, bo uważam, że to był eksperyment, pomimo tego, że w niego wierzyłem.
Mhm. No tak.
On napisał, nie, to nie jest eksperyment, to jest nasz head coach.
To za mało, jednak wypowiedź, wypowiedź publiczna taka na zasadzie do kamery, gdzie Anwil robił to cyklicznie, no to jest jednak zupełnie coś innego niż tweet, no z całym szacunkiem, a nawet oficjalny komunikat prasowy.
Jedyny, jed, no za mało, no Karol, umówmy się.
Wydaje mi się, że, bo pamiętam, bo ja wtedy już wtedy zadawałem pytanie, czy Grzegorz Kożan będzie trenerem, wtedy oczywiście prezes uciekł w dyplomację, no bo jeszcze nie wiem, czy tam kontrakt był niepodpisany, no ale mówił, że to trzeba poczekać.
Tak. Tak.
Myślę, że można było przesunąć konferencję i po prostu nawet trenera przedstawić i żeby on też się zaznajomił z tą, powiedzmy, tą presją, tak w cudzysłowie, tych pytań i tak dalej, i tak dalej. Chociaż uważam, że pod tym względem trener Grzegorz Kożan naprawdę wyglądał całkiem przyzwoicie. Troszeczkę się tego obawiałem, jak będzie wyglądał na tle tych pytań i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że pod tym względem było naprawdę okej. Zawsze był też do dyspozycji, zawsze też odpowiadał na pytania. Myślę, że ten wywiad, którego udzielił, też był interesujący. Może timing był trochę, no nie, później okazał się niekorzystny.
Znaczy, Grzegorz Kożan też sobie bardzo mocno zaszkodził.
Mówię...
No to nie jest tak, że klub jest tutaj głównym winowajcą, po prostu ja twierdzę, że nie pomógł.
Mhm.
Grzegorz Kożan też sam sobie nie pomógł, no bo chociażby w tych wszystkich wywiadach opowiadał, że ten zespół będzie świetnie bronił i będzie dużo lepszą obroną niż ten poprzedni. No na końcu, jak teraz patrzę, to jest obrona e, numer cztery, ale od końca.
Grzegorz, a jak miał bronić, skoro nie miał do tego wykonawców?
E, to tu się nie zgodzę trochę, bo jednak tak był z takimi zamierzeniami był składany ten, ten zestaw ludzki, żeby to byli ludzie multipozycyjni, żeby to byli ludzie dłudzy, fizyczni, więc to, to też nie jest tak, że ten zespół jest niesamowicie jak, nie wiem, nieprzystosowany do tego, jak bronić.
Mhm.
Przypomnę, że Czarni Słupsk, ci zeszłoroczni, którzy mieli Lorena Jacksona, Alexa Steina, Michała Nowakowskiego w swoim składzie w dużych minutach yy, i nie mieli centra, byli czołową obroną w lidze, także to nie jest tak, że się nie da. Da się. Więc może nawet jakby ta narracja była od początku trochę inna, to znaczy jeśli Grzegorz Kożan powiedział, że gramy run and gun, jesteśmy drużyną, która ma taki potencjał, że będzie przerzucać rywali, a obrona, doszlifujemy ją przez cały sezon, może też byłoby inaczej, bo Anwil to jest najlepszy atak w lidze i to jest w ogóle nikt nie ma podjazdu, to jest różnica aż pięciu punktów na sto posiadań, czyli Anwil zdobyła sto dwadzieścia dwa punkty na sto posiadań, a drugiej w tym, w tym zestawieniu, w tym rankingu Śląsk sto siedemnaście. To jest bardzo duża różnica. Ja nie pamiętam wyniku sto dwadzieścia dwa punkty na sto posiadań ofensywnego ratingu, ale o tym się nie mówiło. Mówiło się o tej obronie. No i też kibice we Włocławku oczekują takiego, takiej walki, takiego zęba, takiego no po prostu nie przerzucania rywali.
No właśnie. No właśnie.
I chyba to się trochę rozjechało w czasie. To znaczy ta teoria, to co było mówione, a to co wyszło w praktyce.
Ja będę jednak się trzymał swojego stanowiska, że jednak nie do końca byli to gracze, którzy Albo inaczej, może niektórzy mieli ten taki ząb defensywny, ale pamiętaj, że często jest tak, że tą defensywę trzeba wymusić poprzez tą presję ze strony trenera, prawda? On,
No tak, no tak, no mówię, to się zgadzam. Nie udało się tego skonstruować Grzegorzowi Kożanowi.
tak.
Chodzi mi o to, że ten zestaw ludzki nie jest tak słaby, żeby być czwartą najgorszą obroną, bo ten zestaw ludzki nie jest słabszy niż to, co jest, jest w Zastalu Zielona Góra na przykład, który jest czwartą najlepszą obroną.
Okej, to się zgadza. Zgadza się, aczkolwiek wydaje mi się, że no jednak trener Miłoszewski ma dużo większe za, po prostu doświadczenie, wie jak to zrobić. Trener Kożan jest na początku swojej drogi.
Zgadzam się.
Moim zdaniem też zostały błędy jednak popełnione w trakcie budowy składu.
Mhm.
Uważam, że, że jednak wiadomo, nazwiska były przepotężne, często sami jaraliśmy się tymi nazwiskami, sam byłem w tym gronie, nie, nie będę ukrywał, Slaughter, Fridriksson, tak, Vucic i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak wyszło, że brak Mate Vucicia obnażył kwestie podkoszowe. Tak naprawdę Anwil bardzo słabo pod tym wyglądał.
Mhm.
Nie rozumiem, dlaczego Anwil żadnego podkoszowego za Mate Vucicia w momencie kontuzji nie ściągnął, mimo mając bardzo pokaźnych środków do wydania. Powiem szczerze, nie do końca trafiają do mnie argumenty, że nie było takiego gracza. No z całym szacunkiem, jeśli grasz na obu frontach, chociażby ze względu na dużą liczbę meczów, musisz mieć nowego gracza, żeby i funkcjonować na treningach, i w trakcie meczów, tak? Więc tutaj uważam, że został popełniony błąd. Można było to przeprowadzić szybciej, a przede wszystkim, Grzegorzu, co wydaje mi się, to jest bardzo istotne w kontekście trenera, konkretniej.
Mhm. Zgadzam się.
Troszeczkę wydaje mi się konkretyzacji w działaniach na kilku płaszczyznach zabrakło.
Tak, zgadzam się i ta zmiana trenera w mojej ocenie musiała nadejść. To ja się mocno bardzo nad tym zastanawiałem, czy to nie jest trochę tak, że ogon merda psem i ta opinia publiczna nie za bardzo merda klubem yy, na temat tego, jaki Grzegorz Kożan jest, jak ten zespół gra i tak dalej.
Mhm.
Natomiast yy, no jest jednak coś takiego jak atmosfera, w której się da pracować i atmosfera, w której się nie da pracować. I wydaje mi się, że doszło już do takiego momentu, w którym no, w którym Anwil potrzebuje jakiegoś nowego otwarcia i Grzegorzowi Kożanowi byłoby naprawdę coraz trudniej funkcjonować w momentami naprawdę takiej narastającej bardzo negatywnej i toksycznie nawet atmosferze, bo, bo obrywałoby mu się absolutnie za wszystko, bo ten kredyt zaufania, o którym ty mówiłeś, zjechał na sam dół.
Mhm. Mhm.
No i nie da się w takich warunkach pracować, pomimo tego, że, że być może zawodnicy w niego jeszcze wierzyli, ludzie w klubie tak, no to jednak opinia ludzi we Włocławku jest no, brana bardzo często pod uwagę.
Ale no i ten kredyt tak spadał, zauważyłeś?
Tak, tak, tak.
Na początku faktycznie może był całkiem wysoki, ale przy już kolejnych niepowodzeniach spadał.
I, ale już w pierwszym meczu w Kosowie został nadszarpnięty.
No właśnie, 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 więc e, Też na przykład nie do końca rozumiem te, te tłumaczenia, czy, czy te takie wyjaśnienia, że jak graliśmy na przykład z Trepczą mecz o nic, to zespół się podniósł, dźwignął. No myślę, że to jest jakby obowiązek zawodników wyjść na parkiet i grać w meczu już o nic, no bo przecież za to im się też płaci, więc wydaje mi się, że trener cały czas bronił zespołu, tak? Bo cały czas bronił pod względem, że, że mentalnie byli okej, że, że dobrze był zbudowany.
Tak.
Wydaje mi się, że jednak tutaj też były jakieś błędy popełnione, ale też nie ma sensu jakby już tam e, grillować, czy, czy wiesz, tak trenera Kożana, bo to jest młody trener, e, po prostu mu nie wyszło. Sam, e, sam wskoczył na tą głęboką wodę, bo to też trzeba powiedzieć, że on przekonał tren- prezesa Pszczółkowskiego swoim takim pozytywnym podejściem, taką wiarą, energią, że ja, ja to biorę, że ja to, ja to wiem, jak to zrobię, jak to zrobić, więc to też yy, myślę, że przed nim jest kolejna droga.
Mhm.
Zobaczymy yy, finalnie, gdzie on wyląduje, ale no trzeba trzymać za niego kciuki, bo to trener na pewno z wiedzą, yy, który ma duże doświadczenie w kontekście bycia asystentem u dobrych trenerów, bo to był trener Milicić, to był trener Frasunkiewicz, to był też trener Ernak, więc, więc myślę, że spokojnie oczekujmy na to, co będzie. A teraz będziemy patrzeć, no, co zrobi Ronen Ginzburg, który podpisał umowę, do jednolitą umowę, jak to Anwil ogłasza, do końca kolejnego sezonu, więc to też jest bardzo ciekawe.
Tak. To już zamykając temat Grzegorza Kożana, tak, też, też wierzyłem w, w ten projekt, już widzę, teraz jestem nazywany nawet promotorem Grzegorza Kożana, choć nie do końca się z tym <laughs> zgadzam, po prostu uważam, że miał jakieś argumenty latem, no nie wyszło, natomiast też chcę powiedzieć jeszcze dwie rzeczy, to znaczy to, że on zostaje teraz na te dwa mecze, tak, to jest sytuacja dziwna i prawdopodobnie w klubie takim standardowym, z, z trenerem standardowym, a nie lokalsem, takie coś by było w ogóle niepojęte.
Mhm.
Natomiast na końcu to jest znowu, przynajmniej ja to tak odbieram, być może się nie zgadzacie, ale jakiś przejaw lojal, bycia lojalnym wobec tego klubu, to znaczy mimo, że ten klub cię zwolnił, to i tak jesteś lojalny, lojalny do, wobec tych barw i wobec tego klubu i chcesz jeszcze pomóc, mimo że mógłbyś odwrócić napięcie i, i, i być obrażonym na to, co się wydarzyło, bo, bo myślę, że Grzegorz Kożan naprawdę miał niefajne, niefajne przeżycia w tych ostatnich tygodniach i prośba do wszystkich, żeby skoro już się ta sytuacja naprawdę rozwinęła, no to już dajmy spokój temu człowiekowi, już naprawdę niektóre komentarze nawet na YouTubie kasowaliśmy, bo dajcie sobie ludzie trochę na wstrzymanie i, i możemy tutaj dyskutować, że komuś nie wyszło, ktoś nie dał rady, ale, ale bez jakichś wycieczek personalnych, bo to jest naprawdę, to jest naprawdę nie okej. I potem jest zdziwienie, że ludzie twierdzą o kibicach we Włocławku to czy siamto, kiedy sami sami. Niektórzy, niektóre, ten jeden procent jakichś takich czarnych owiec w stadzie robi po prostu takie babole. Nie róbcie tak, bo, bo szkoda i no i tyle. Zgadzam się. No dobra. Widzę, że chcesz coś powiedzieć.
A tak, bo chciałem ci powiedzieć o tej lo-, lojalności, bo tak naprawdę można powiedzieć, że trener Grzegorz Kożan został zwolniony ze stanowiska pierwszego trenera, ale wcale nie oznacza, że został zwolniony z klubu.
Tak jest. Tak.
Więc, więc, ale jak najbardziej, widzisz, trener Grzegorz Kożan jest taki, że ma w sercu Anwil. Nie myślę, że można to powiedzieć.
Na pewno.
I jakby, no wiesz, nie boi się tej rękawicy. To nie będzie wcale łatwe zadanie, po pierwsze ze względu na rywali, a po drugie ze względu na sytuację. Aczkolwiek może ci zawodnicy, wiedząc, że już będzie nowy trener, który na pewno te mecze będzie oglądał, już będą wiedzieli z tyłu głowy, że no to już trzeba się, wiesz, już trzeba włączyć.
Mhm. No być może nawet instrukcję dostanie trener Grzegorz Kożan na te, na te mecze.
Może tak, no właśnie.
No tak jak mówię, ja cały czas mam bardzo dużo sympatii do, do Grzegorza Kożana jako człowieka. Szkoda mi go pod takim kątem ludzkim, że to przeżył.
Oczywiście.
Natomiast fakty są takie i faktów nie możemy zaprzeczać, że nie wyszło i że zespół nie wyglądał tak, jak wszyscy oczekiwali. No i tutaj no taka indywidualna też porażka Grzegorza Kożana niestety nastąpiła, więc nie bronię tutaj go w ciemno, bo, bo rzeczywiście uważam, że nadszedł ten czas, że ta zmiana trenera rzeczywiście chyba musiała wystąpić, bo, bo nie dałoby się dalej tego ciągnąć. Ronen Ginzburg na półtora roku. Mam nadzieję, że za tym ruchem pójdą też inne ruchy i Ronen Ginzburg zacznie się urządzać trochę w klubie z Włocławka i pokaże, jak to się funkcjonuje w klubach poważnych, jak, jak to było chociażby w Prometej, chociaż oczywiście te ukraińskie kluby i ich funkcjonowanie może nie są jakimś największym wzorcem, bo, bo wiadomo, jak tam chociażby sprawy finansowe wyglądały często. Natomiast no, jakieś struktury mam nadzieję, że Anwil Włocławek będzie robił. No i No i chociażby wspomniany Michał Fałkowski, który po raz ostatni chyba wczoraj poprowadził jakiś program, wcześniej po raz ostatni konferencję prasową. No czekamy na kolejne osoby, które będą pracować w tym klubie, bo, bo ten klub się zwija już do czterech osób czy pięciu i to jest trochę mało, więc tutaj Anwil, jeżeli Ronen Ginzburg jest pierwszym yy, takim nowym otwarciem, to, to liczę, że to nowe otwarcie będzie, będzie liczyło kolejne osoby, a nie, nie, nie skończymy na sześćdziesięciodwuletnim Izraelczyku z czeskim paszportem, który zbawi świat, bo, bo nie zbawi.
No tak, liczymy na, te, na, na takie szeroko zakrojone te nowe otwarcie, bo wiemy, że w ostatnim czasie oprócz Michała Fałkowskiego czy także Sebastian Falkowski, więc myślę, że dwie takie czołowe postaci tego front office'u, więc to są duże straty.
Tak.
Mówiliśmy o tym ostatnio, że ja osobiście jestem bardzo zaskoczony, że klub no jednak pozwolił na to, patrząc na rynek koszykarski. No nie mamy niestety, i mówię to z przykrością, dużo takich ludzi jak Michał Fałkowski.
Mhm.
No tak, plus ludzi na miejscu też, no bo umówmy się, że żeby wykonywać taką pracę, musisz być na miejscu.
Dokładnie. Którzy mają ten klub w sercu. Powtórzę, to jest bardzo istotne, uważam, w Anwilu, bo naprawdę jak wczoraj słuchałem tego wywiadu z, z Adamem Romańskim, no to czułem po prostu te emocje w głosie Michała, jak mówił o Anwilu. Tak?
Mhm.
To wszystko jest takie, mimo że to coś się działo tam dwadzieścia lat temu, miałem wrażenie, że to się działo dwa dni temu. Dla nich to jest takie świeże, to pokazuje, że dla nich ten klub to jest coś więcej niż tylko klub.
Mhm.
Więc jestem naprawdę tym mocno zaskoczony, no ale jak to jest, jak to jest w życiu, że często coś się kończy, coś się zaczyna, zobaczymy, w którą stronę Anwil powędruje. Chciałbym powiedzieć jeszcze dwie rzeczy, bo wiemy, że no, na tej liście kandydatów byli także inni trenerzy, z którymi Anwil także prowadził, żeby mieć opcje tak zwane zapasowe. No i jed-, wiem, że jednym z tych kandydatów był Włoch, który wcześniej, w przeszłości był przymierzany także do Śląska Wrocław, więc tutaj też były rozmowy. Wiem, że w tych rozmowach brał udział także Filip Brylski, który no chyba coraz mocniejszą ma tę pozycję w klubie i, i uważam, że to jest absolutnie właściwa droga, bo to Filip jest bardzo merytoryczną osobą, która ma duże doświadczenie i jest bardzo chwalony także przez ludzi, z którymi wcześniej współpracował.
No, miejmy nadzieję, że też trener mu trochę pomoże rosnąć na tej, na tej pozycji, no bo wyobrażam sobie dwa scenariusze, że przychodzi tutaj trener wyjadacz i powie, co ten chłopak tu robi, przecież nawet nie ma na wizytówce dyrektora sportowego, więc ja wszystkim zarządzam.
Myślę,
Albo zrozumie to, w jakim, w jakim miejscu jest Anwil Włocławek i że chce budować osoby, tę garstkę osób, która jeszcze w tym klubie została i, i będzie w tym wszystkim pomagał, więc no zobaczymy, w którą stronę to skręci też, nie?
No i druga informacja, Grzegorzu, jest taka. Nigel Pearson, z tego co ja wiem, to kilkanaście dni temu jego agent był bardzo aktywny, bardzo aktywny na rynku transferowym.
Dostał ofertę.
Bardzo aktywny na rynku transferowym był jego agent, szukał mu nowego pracodawcy, więc ja myślę, że tutaj
A nawet byli chętni chyba.
byli, byli chętni, byli, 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 tak, to prawda, ale co chciałem powiedzieć. Myślę przy, przy jego nazwisku duży znak zapytania. Myślę, że na pewno odbędzie się rozmowa Ginzburga z, z Nigelem Pearsonem, w którą stronę ewentualnie iść. Myślę, że trener od momentu podpisania kontraktu zaczyna mocno działać, rozglądać się. Też trzeba powiedzieć, że on ze spra- z przyczyn takich osobistych od razu mówił, że nie jest w stanie dołączyć do Anwilu przed dwudziestym szóstym grudnia, tak? Bo wtedy jest mecz ze Śląskiem Wrocław, więc on zadebiutuje w meczu z, dzik- w meczu z Dzikami Warszawa. No, zobaczymy. Z tego, co też orientuję się, to, to Anwil dalej poszukuje gracza na pozycję cztery pięć.
Okej. Dobrze. Natomiast na temat zmian kadrowych myślę, że musimy się wstrzymać jeszcze jakieś półtora tygodnia, zanim właśnie trener Ginzburg przyjdzie i zobaczy wszystkich na żywo, no bo to ciężko przez, te, przez ekran wszystko, no, o wszystkim decydować. Mm, ja nie jestem fanem już teraz, jeżeli Mate Vucic jest zdrowy, szukania tej cztery pięć, albo przynajmniej trzeba odchudzać to strefę cztery pięć, no bo, no bo come on. Yy...
A ja wiem, Grzegorzu, a ja mam pewne wątpliwości, chciałbym ich nie mieć, ale niestety mam w kontekście powrotu Mate Vucicia i jego powrotu do takiej optymalnej formy.
Zobaczymy w takim razie.
Bo nie wiem, czy słyszałeś ostatnią konferencję, ale trener mówił, że on już wrócił do treningów, ale niestety to kolano się odezwało i była potrzebna kolejna wizyta u lekarza.
No to nie szukaj, niech nie, nie szukają cztery pięć, tylko piątki pra- prawdziwej, no bo
Ja bym poszukał jakiegoś gracza, który blokuje rzuty w strefie podkoszowej.
no właśnie. No bo cztery, trzy, cztery piątki już są, które grają na pozycji numer pięć w Anwilu Włocławek i wystarczy chyba.
Na dobręcie. No ale dobrze, to teraz pytanie. To teraz kwestia jest jeszcze taka, że być może z tego y, układu podkoszowego ktoś odejdzie. Bo chyba nie jest tajemnicą, że L K S Łódź, L K S Łódź mocno interesuje się Kacprem Borowskim.
To też były zapytania, nie? Tak. No i jeżeli Anwil chce zrobić takie wymiany, no to pewnie powinien, powinien zacząć działać po prostu, no bo oczywiście teraz jest maraton meczów trochę, bo, bo jest ciasno z tymi kolejkami, ta przełożona kolejka i tak dalej. <clears throat> No ale, ale trzeba zacząć podejmować decyzje kadrowe też, bo, bo ja uważam, że za, za to, co się dzieje na parkiecie we Włocławku, nie odpowiadał tylko i wyłącznie trener Grzegorz Kożan. Oczywiście to był, on firmował to swoim nazwiskiem i jest za to odpowiedzialny, ale zawodnicy też w niektórych momentach mu nie pomagali i też ta grupa, nie wiem na ile Ronen Ginzburg jest magikiem, ale uważam, że z tej grupy aż tak yy, wiele nie będzie w stanie wycisnąć, będzie potrzebował zmian i tutaj, tak jak mówiłeś, znak zapytania przy Pearsonie. Ja myślę, że Anwil potrzebuje bardziej kreatora, czy bardziej zawodnika combo, skoro i Slaughter i Michalak są zawodnikami, którzy na pozycji numer dwa będą biegać, więc dla Pearsona trochę tego miejsca nie ma. No i w końcu trzeba rozwiązać sprawy podkoszowych, tak? Albo w lewo, albo w prawo. No bo jednak za chwilę decydujące mecze o tym, czy się zagra w Pucharze Polski, czy nie. No Anwilu nie wiem, nie pamiętam, kiedy Anwil nie grał w Pucharze Polski, szczerze mówiąc.
No a to jest taka, wiesz, sytuacja pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo Anwil jest na miejscu, zdaje się, ósmym, prawda? Czy siódmym?
Tak, to prawda.
No właśnie, a osiem najlepszych ekip jedzie do, do Sosnowca, a tam już te drużyny z, z tyłu też atakują, więc...
O, Zastal chociażby, z którym zaraz będzie grał mecz, nie?
No I uważam, że Zastal tak grający ze Stalą jest w stanie pokonać Anwil.
Tak.
Karol, to chyba tyle, jeśli chodzi o Anwil Włocławek. Czekamy na kolejne zmiany, czekamy na trenera Ronena Ginzburga, który się zamelduje we Włocławku. Ja jeszcze do, dorzucę swój komentarz. Uważam, że to jest dobry wybór dla Anwilu, bo Anwil potrzebował nazwiska.
Mhm.
Jakkolwiek byśmy nie krytykowali tutaj, że Anwil nie ma pionu sportowego, że jakieś tam wizji i tak dalej, i tak dalej, to na tu i teraz, nie wchodząc w jakąś długą falową strategię, potrzebował Anwil nazwiska, gościa z autorytetem, gościa, którego można przedstawić i kibice powiedzą, okej, on coś osiągnął yy, i zespół być może tak samo zareaguje.
No właśnie, no właśnie.
To znaczy od razu się pojawi pewna aura, pewien autorytet i, i trochę to podejście się zmieni, więc tutaj ten wybór pod takim kątem totalnie mentalnym, psychologicznym, w ogóle nie znając, czytałem wczoraj to, co chociażby Damian Puchalski wrzucał, jeszcze nie przesłuchałem tego podcastu z trenerem Ginzburgiem, widać, że on też gdzieś ma założenia, żeby grać szybko i tak dalej. Okej, to będzie wdrażał to sobie powoli, miesiącami pewnie, ale jest potrzebny impuls na tu i teraz i wydaje mi się, że nazwisko Ginzburg taki impuls yy, wywoła.
No a pamiętaj, że duże nazwisko też jesteś, dużym nazwiskiem jesteś w stanie kupić kibiców.
Tak.
I włocławska publiczność, która jest wymagająca, jesteś w stanie kupić tym nazwiskiem to zaufanie, tak? Na nowo, bo trzeba na nowo zbudować zaufanie u kibiców, bo byłem zaskoczony tak dużą liczbą wolnych krzesełek w ostatnim meczu, na ostatnim meczu z miastem Szkła Krosno.
Mhm.
Wiem, że może godzina była, ktoś powie, że godzina była nieodpowiednia, no ale jednak dużo tych krzesełek było wolnych. Była taka senna atmosfera i wydaje mi się, że na nowo trzeba tutaj zbudować no to zaufanie u kibiców, na, a najłatwiej to zrobić właśnie dużym nazwiskiem.
No tak. Porównałbym Anwil Włocławek do takiego domku z kart, gdzie szło dobrze, szło dobrze i z każdym kolejnym rokiem gdzieś te pięterka się zawalają.
Mhm.
No i jesteśmy właściwie prawie na samej podłodze i trzeba z powrotem te pięterka odbudowywać. I to mowa o całym klubie, nie tylko zespole, więc liczymy, że to się będzie działo.
Tylko że tylko masz narzędzia, żeby odbudować te piętra, bo masz pieniądze. Pamiętajmy o tym.
Tak jest. Więc takie jest nasze oczekiwanie, nie tylko wymiany zawodników i pionu sportu i, i tych, tego, co się dzieje w zespole, ale resztę.
Teraz trzeba dołożyć know-how, jak, jak te piętra postawić.
To prawda. Karol Wasiek i Grzesiek Szybieniecki między szatniami ekstra, tak to sobie nazwijmy, czyli wydanie tylko i wyłącznie o jednym zespole, no ale e, dzieje się sporo i zmiana trenera wywołała naprawdę dużo emocji, więc musieliśmy to skomentować. Wypatrujcie naszego między szatniami standardowego, a tam zapowiedź zbliżającej się kolejki.